Paweł. Dzięki w ogóle za zaproszenie. Cześć wszystkim. Kiedy wczoraj Piotrek mi zaproponował, kiedy mi uwidział, mówi, będziesz mieć panel z Darkiem i no wiesz, no ucieszyłem się, ale tak sobie pomyślałem, mówię, kurde, z Darkiem, no przecież on jest najlepszy kolporter, którego znam, to, to, to nie wiem, o czym w ogóle mam mówić, nie? No ja, ja poświęcam jakoś tam część czasu na swoją służbę i tak dalej, a wiem, że Darek poświęca cały czas i plus jeszcze dwie godziny w tygodniu na meeting, także yy, najlepszy człowiek i odpo- na odpowiednim stanowisku, yy, jakiego znam. Yy, ja nie piję dziesięć lat. Zacząłem trzeźwieć w, na Śląsku, w Katowicach. Moją grupą macierzystą jest grupa Kwadrat. Teraz nie ma tej grupy i się czasami śmieję, że jestem bezdomnym alkoholikiem, bo, bo gdzieś nie mam takiego przywiązania, nie, do grupy. Ale tam zacząłem swoją trzeźwość i, i tak jakby się zaczęło. Ja mam też brata alkoholika, który on jest starszy ode mnie i, i we wspólnocie jest dłużej i, i do niego jakby pierwszego się zwróciłem o pomoc i on jak do mnie przyjechał, pamiętał, to przyniósł mi wielką księgę od razu. To była moja pierwsza literatura, którą dostałem, którą przeczytałem i tak naprawdę mm, nie było to dla mnie jakby... Przeczytałem ją z takim, jakby książkę, jakby opowieść i przeczytałem te kroki i stwierdziłem, że ja je zrobiłem, nie? I, i taki był mój początek z literaturą, nie? Darek na pewno będzie opowiadać o tym, bo on już wie, jak, jak przekazywać, jak, jak się zachować w stosunku do nowicjusza i tak dalej. Ale ja po prostu wziąłem to i, i przeczytałem tak bezwładnie i, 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 i nic. No. Więcej było z tego kłopotów niż, niż, niż pożytku, nie? Bo zaraz zostałem, przyszedłem do domu i wtedy z moją partnerką mówię, no ja już jestem alkoholikiem, chodzę na mityngi, przeczytałem książkę i ty masz robić tak i tak, bo tam jest tak napisane. I ona mi powiedziała w delikatny sposób, że jestem głupi. Mam sobie to wziąć i wyrzucić. Nie? I także takie były moje początki literatury. Ale każde początki są trudne i, i każdy musi ten swój szlak przetrzeć i, i gdzieś tam swoje, swoje frycowe zapłacić. Nie? Ja na początku, moją też pierwszą służbą na grupie była służba kolportera i nie wiem, może ja miałem, jak miałem cztery pięć miesięcy trzeźwości i mi zaproponowali, wiesz, no weź jakąś służbę, no dobra, no to powiedzieli, no to biorę. Nie? I tak też nie za bardzo wiedziałem, co z tym zrobić, że no mam książki, yy, miałem tam na, na meetingu swoją minutę, gdzie, gdzie mówiłem, co, co, co się sprzedało, co się nie sprzedało i, i zapraszałem do, do literatury, ale tak za bardzo nie wiedziałem. No, kazali sprzedawać, to sprzedawałem, nie? Byłem bardziej sprzedawcą niż, niż kolporterem, nie? Wyście wcześniej też o tym mówili i, i Waldek, i Marek, że jeżeli jest mandatariusz, to on nie jest gońcem, tylko on ma swoje, Ma swój rozum i ma głosować według swojego sumienia. Nie? Też, też skarbnik nie jest kasjerem, tylko jest skarbnikiem. Też czasami musi podjąć jakieś decyzje, które yy, będą miały wpływ na, na funkcję, żeby to lepiej funkcjonowało. Nie? Tak samo kolporter musi mieć taką świadomość, żeby, yy, że jak nowicjusz przyjdzie, to, to nie dam mu historii A A w Polsce, bo jak zacznie to czytać, to może pójść pić, bo no bo tak jest, nie? No musi jakąś ulotkę dostać, która będzie odpowiednia dla niego. Także ostatnią taką rzeczą, która wyszła, nie wiem, czy, czy, czy wszyscy widzieli, ale mają, jest taki niezbędnik nowicjusza i tam są wszystkie takie rzeczy yy, zawarte, które, no, które są na meetingach i dla nowych są jakby taką rzeczą łagodną do, do przyswojenia, nie? Chociaż jak ja do pracy zaniosłem i yy, u nas w pracy pracuje taka współuzależniona i mówię, Ania, no weź sobie taki niezbędnik, no niby aowski, ale może coś tam weźmiesz i ona mnie pyta, dlaczego to jest tak a tak, a dlaczego ta jedność? Mówię, kurde, niezbędnik dla nowicjusza, on jest niezrozumiały dla kogoś, nie? Ale mówię, dobra, tam potłumaczyłem chwilę i, i no, jakoś tam myślę, wydaje mi się, że, że coś tam z tego poszło, nie? No jest to fajna rzecz i, i, i polecam na pewno. Jak, jak dzisiaj to widzę, tak, żeby to fajnie funkcjonowało i, i żeby pożytek miała cała grupa z tego i wszyscy nowicjusze z kolportera, to mamy wiele ulotek, mamy wiele broszur, drukujemy ulotki, drukujemy wszystkie spisy mityngowe i żeby one nie poszły tylko gdzieś do śmietnika, czy, czy na stół trafiły policjanta, lekarza, czy innych służb. Jest też potrzebna jakaś informacja, co my robimy, nie? Szkoda, że nie ma tutaj Alicji, czy, czy jakiegoś panelu z informacji publicznej, bo, bo jednak to, to jest, jest tak powiązane, nie? Żeby, żeby to zrobiło jakiś użytek, warto jest o, o czymś powiedzieć. Nie? Jeżeli damy ulotkę i tu są spisy alkoholików, policjantowi tu i wyjdziemy, no to on popatrzy i no nie wiem, no pewnie spojrzy, wyrzuci. Nie? Ale jeżeli powiemy, że kim jesteśmy, czym się zajmujemy i co nam życie uratowało i jak ważna dla nas jest trzeźwość i te spotkania, wzajemny kontakt, wymiana doświadczeń i, i wiele innych rzeczy, to już to jakąś tworzy całość, nie? Czyli ten policjant, lekarz czy inna służba, która, która to dostanie, jakąkolwiek ulotkę, to już wtedy ma jakiś taki zarys, lekki, ale wie, co z tym zrobić, nie? Także ważne jest, żeby cokolwiek komuś dajemy, czy jaką, jakąś literaturę, żeby po prostu powiedzieć, czym, czym my się zajmujemy, nie? To jest tak jakby ze słownikiem jakiegoś języka. No jak dostaniemy, to ciężko się nauczyć, ale jak y, jakiś nauczyciel nam powie, jak z tego skorzystać, zrobić jakiś użytek, no to na tej samej zasadzie to działa. Nie? Y, Tak to, tak by to w skrócie wyglądało. Ja też y, chciałem powiedzieć, co mniej więcej, czym, czym ja się teraz zajmuję, bo o tej służbie na grupie, intergrupie nie będę tu, tu Darkowi zabierał roboty. Czym, czym, czym w komisji się zajmujemy, nie? Czyli zajmujemy się tym, czym się nie może zająć grupa, nie? Właśnie ostatnio wyszedł ten niezbędnik nowicjusza, ale taką fajną pozycją, myślę, która ukaże się, jest szansa, żeby się ukazała, bo ta pozycja już jest w pełni jakby sklejona do kupy. To jest taka edycja książki Więzień do więźnia. Był taki, był taki pomysł, żeby, żeby to z języka angielskiego przetłumaczyć, no ale skoro my tylu mamy osadzonych, tylu jest alkoholików, prawie we wszystkich więzieniach i jednostkach penitencjarnych w Polsce odbywają się mityngi, także nie było problemu, żeby te informacje od, od osadzonych wziąć, czy byłych osadzonych już, i stworzyć nasz, polski po prostu, taki, taką książkę, która będzie oparta na, na tych doświadczeniach polskich A A I. I miałem, miałem okazję i przyjemność w takim, w takim zespole uczestniczyć i te wszystkie, yy, te wszystkie spikierki, które tam pisali, czy doświadczenia, yy, czytać i wybierać te, które się najbardziej nadają, nie? Bo wiadomo, no, pisało dużo ludzi, tam około czterdziestu będzie za, zamieszczonych w książce, ale tych, tych, które napłynęły, było około trzystu, także trzeba było przesegregować, wy-, wybrać te najlepsze, bo no niektóre, no niektóre się nie nadawały, bo były poradnikami na przykład jak okraść następny tam sklep czy coś, nie? No ale no wszyscy mieli prawo wyrazić swoją tam y, przeszłość i, i tak to się, no tak się to odbywało. No. W każdej służbie też trzeba mieć y, odrobinę poczucia humoru i nie traktować tego wszystkiego tak poważnie, bo, no bo wiecie, jacy my jesteśmy, jak łatwo, o, żeby ta zawleczka wypadła z tego granatu. Także tutaj była taka świetna zabawa, taka... I, i ja niektóre rzeczy jak czytałem, to sami przeczytacie, jak ta książka się ukaże gdzieś, nie wiem, może pod koniec tego roku, czy na początku przyszłego. Te doświadczenia ludzi, którzy byli już w najgorszym jakby miejscu swojego życia, którzy stracili wszystko, którzy niektórzy siedzą za zabójstwo w więzieniu, mają przed sobą jeszcze piętnaście lat odsiadki, ale piszą, że w więzieniu odnaleźli swoją wolność. Nie, nie taką wolność, bo są pozbawieni pewnych, y, pewnych rzeczy, pozbawienia wolności, ale wolność taką emocjonalną, nie? Że już nie są w swojej głowie zakuci i mimo tego, co się stało, to yy, wspólnota uratowała życie. Nie? I, i, i to są takie rzeczy, które No nie ma tego w Wielkiej Księdze, nie ma tego w zdrojach, bo niektóre rzeczy się tam ukazują i są fajne, fajne doświadczenia, ale jak przeczytałem tę książkę, to, to naprawdę mi włosy mi na rękach stawały, bo nie wierzyłem, że można z takich miejsc wyjść życia i, i wyprostować się, nie? Że można wszystko stracić, nie? Ale jeżeli ja żyję i podejmę decyzję, że mogę to zmienić, to, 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 to zmieniam i można, można wyjść zawsze, zawsze na prostą. Nie? Ja chyba na, ten, na tą chwilę odpowiem na wszystkie pytania, jakie, jakie o, o ile będę znał odpowiedź i, i Darek niech wałkuje dalej. Dzięki.
Dziękuję Ci, Paweł. Darek, teraz zapraszam Ciebie.
Mam na imię Darek, jestem alkoholikiem. Moja przygoda, moje zdrowienie zaczęło się parę lat temu i po paru miesiącach, pamiętam, byłem skarbnikiem. I to mi utkwiło tak, że byłem skarbnikiem, ale ta służba mi tak odpowiadała i nie odpowiadała. Jeszcze musiało coś zadarzyć. Byłem na tyle bezczelny, że przychodziłem już po paru piwkach na meeting i przyjaciel poklepał mnie i do mnie mówi tak: Darek, chyba zmieniłeś dezodorant. Tak to było, taki byłem bezczelny. Musiało się dużo rzeczy wydarzyć i do końca życia będę pamiętał, jak z naszym przyjacielem poszliśmy zapłacić w Kewelera za salę. Czekaliśmy na tego opiekuna tej sali z półtora godziny. I wtedy była taka szczera rozmowa z nim. Po prostu szczera rozmowa alkoholika z alkoholikiem. I on mi tylko, już pamiętam, zadał pytanie: Darek, co, co chcesz dalej robić? Ja byłem pewny, że nikt nie wie o tym, że ja se podpijam, wszystko jest okej. Ja mówię, no nie wiem. Nie wiem, jadę na święta do Polski, przemyślę to wszystko. Jadąc do Polski podjąłem decyzję, że jednak pójdę chyba krokiem tego, że zacznę robić program. Przyjechałem z Polski, zacząłem robić program. Zrezygnowałem ze skarbnika, żeby mi to nie korciło. Akurat wolny była służba kolportera na grupie. I to mi się, powiem szczerze, bardzo spodobało. W tym czasie poznałem byłego kolportera z, nad, z nad, no, nad, Nadrenii, Bogdana, który po prostu tak mi, powiem szczerze, napsuł w głowie, że mi się naprawdę to spodobała ta służba. I zacząłem tę służbę po prostu pełnić. I to mi się zaczęło spodobać. Miałem dojście do każdej literatury, mogłem czytać za darmo. Nie musiałem kupować. Miałem wszystko za darmo. I Pamiętam, oczywiście robiłem program, pamiętam, jeździłem bardzo dużo właśnie do Bogdana, do tego byłego kolportera i na meetingu słyszałem to, że zacząłem podnosić pułap, po prostu pułap dla kolejnego kolportera, że byłem wszędzie i każdą literaturę, która była, ja miałem. No i tak po prostu moja służba upływała. Oczywiście z czasem zrozumiałem, że dużo błędów popełniałem, bo dopiero jak zostałem kolporterem w intergrupie i byłem na warsztatach. Tam zrozumiałem, że ja nie potrafię sprzedać. Ja tylko szłem na sprzedaż na ilość, nie na jakość. Ja nowicjuszowi wpychałem wielką księgę, wszystko, żeby się tylko pozbył literatury, żeby miał obrót. I na warsztatach w Gródku, po rozmowie z, z innymi kolporterami, zrozumiałem, teraz nie, nie patrzy się na to na ilość, no na jakość. Dużo razy się spotyka także na grupie, widzę, że też ostatnio też byłem na grupie i było sprzedawane właśnie nowicjusz. Dostał wielką księgę, poradnik służb, dwanaście na dwanaście, historia. On mówi, a co ty robisz? Mówi, Darek, obrót musi być. Ja mówię, dobrze. Ja bym to inaczej zrobił, co nie? I mówię, ja bym, o, jeszcze wtedy nie było akurat niezbędnika, i no były same ulotki. Proste ulotki, gdzie nowicjusz powinien się dowiedzieć. Ja mówię, zobaczę, że tego nowicjusza nie będzie na następnym meetingu. I tak było. Do tej pory nie ma kontaktu z tym nowicjuszem. Ja mówię, bo to jest po prostu za dużo rzucone na, na głowę nowicjuszowi. Ja mówię, to samo bym zrobił, jak ja bym dostał tyle literatury. I on to jeszcze powiedział do mnie, mówi, stary ma dużo kasy i, mu, i obrót się zmniejszył. Ja mówię, ale gdzie, gdzie to zdrowienie? On więcej nie przyjdzie. I teraz na dzień dzisiejszy wiem, że jak mam sprzedawać, to wiem, co sprzedaję. Bo wiem na przykład, że nowicjusz, który przyjdzie, ja mu nie wcisnę i no dam mu do poczytania zdrój, tam gdzie alkoholicy piszą. Taką broszurę. Życie w trzeźwości mogę mu polecić, uwierzyliśmy. Nie, nie rzucam na wielką wodę. Wiem po sobie, że Wielką Księgę już tyle razy czytałem, drugi raz jestem na programie. I za każdym razem coś nowego się znajdzie. I nowicjuszowi, nowicjuszowi, który jest dwa tygodnie, zaczyna trzeźwieć i, i Wielką Księgę, dla, dla mnie to jest po prostu masakra, żeby teraz przekazać takiemu. Ja mówię z czasem.
I na każdym, jeśli jadę gdzieś sprzedać książki czy zawieźć, to mówię, w pierwszej kolejności porozmawiać z nowicjuszem, przekazać to, co jest dla nowicjusza. I będąc w Gródku właśnie przywiozłem dużo rzeczy o każdej książce. Ja mówię kolporterowi, czy na każdej grupie, gdzie tam zawożę, daję. Mówię, poczytaj sobie, jeśli nie chcesz całej literatury czytać, poczytaj sobie streszczenie, żebyś wiedział, co oferujesz. Bo ja mówię, ja byłem właśnie na takich warsztatach, gdzie powtarzam się, że nie sprzedawali na ilość, no na jakość. A wracając właśnie do zdroju, dużo, dużo zdrojów właśnie Wisły, dużo tego ja sprzedawałem, szło tego. Bo też stwierdziłem, że alkoholicy wszyscy wyzdrowieli, bo literatura nie schodzi. Dużo, dużo rzeczy, no też i pandemia, ale to ja potrafiłem, powiem szczerze, sprzedawać literatury, nie chwaląc się, przez dwa lata miałem prawie siedem tysięcy przerobu, przerobu. Prawie siedem tysięcy przez dwa lata pełnienia służby. Zostałem wybrany na kolejne dwa lata, bo na intergrupie Nadrenia nie jest, no nie było chętnych na pełnienie służby, bo po prostu taki pułap podniosłem, że no, jest nie do przeskoczenia jest. Ale powiem szczerze, obejmowałem służbę, to miałem kartonik taki, o, taki jak tu jest, kartonik taki miałem ten, a teraz mam prawie osiemdziesiąt kilo literatury. Nie ma, nie ma rzeczy, która by, ja bym nie wiedział o tym, która się już ukazuje, która ja już muszę ją mieć. Będąc właśnie na warsztatach, nawiązałem współpracę, z, no, znajomości nawet na stopniu prywatnym, z B S K właśnie z Waldkiem, gdzie na bieżąco jestem informowany, co jest, co jest nowego. Mnie ta służba, powiem szczerze, że fajnie by było, gdyby do emerytury mógłbym dociągnąć tej służbie, to byłoby fajnie, co nie? Bo to jest moje pół życia. Ja to lubię robić i z tego są też śmieszne rzeczy, bo w Düsseldorfie na przykład pojechałem, tam nie ma gdzie zaparkować. Wrąbałem się na zakaz, u mnie z niemieckim był problem, co nie, policjanty podjechały, ja zacząłem tłumaczyć rękami, pokazałem A A, dobrze, udało się. I zapłaciłem mandatu. W Kolonii cofałem pod prąd. Też policjanty przyjechali, no zacząłem tłumaczyć, otworzyłem ten z tyłu, że mam jeszcze miałem inne auto, tyle literatury, też udało się. Takie śmieszne rzeczy, ale to jest moje życie. Mówię, moja partnerka już nawet nie zwraca na to uwagi, bo wie, że dla mnie literatura jest... Nie, nie potrafię czegoś innego robić. Ja mówię, do każdej tej służby troszeczkę serca.
I dwie godziny w tygodniu internet i telefon. Taka służba kolportera. I to jest radość. Ja powiedziałem, no teraz pełnię drugi raz, drugie kolejne dwa lata, ale jeśli się ktoś trafi do pełni tej służby, z chęcią oddam, bo chcę robić dalej coś, ale komuś też pomagać, bo mnie pomogło w moim zdrowieniu. Ja miałem pięćdziesiąt dwa lata, ja usłyszałem od mamy, że mama mnie kocha. Przez tyle lat nie usłyszałem. A dzięki czemu? Jestem właśnie, ja do końca życia będę wdzięczny A A, każdym tej służbom, którą pełniłem i którą będę może pełnił jeszcze. Jestem wdzięczny. Na dzień dzisiejszy, mówię, wszystko mogę sprzedać, ale wiem, że najlepiej mi do książki. Dziękuję.
Dziękuję. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo. No.